<clears throat> Kto to jest?
Moja dziewczyna, Linda. Mówiłem ci o niej.
A.
Hej.
I ma 70 lat?
Tylko 50, mamo.
52.
Więc jest starsza ode mnie.
I?
I?
Wejdź do środka.
Wow, synu. Wow. To już pora, żebyśmy poznały się lepiej.
Picie takiej ilości wina nie jest chyba dobrym pomysłem, bo twoje ciśnienie, no wiesz, po prostu się martwię.
Nie, wszystko w porządku.
Przydałby nam się relaks, nie?
Tak.
Właściwie zawsze marzyłam, żeby mieć starszą siostrę. To za naszą przyjaźń. Tak, pipi, super! Jak, <laughs> siostro? Wino i ploteczki? Hm? Chcesz wiedzieć, co nowego?
Pewnie.
O! Pewna stara jędza podrywa mojego syna.
Wystarczy, mamo.
Nie wtrącaj się, gdy starsi rozmawiają. I co ty na to?
Myślę, że powinnaś zaakceptować jego wybór. Podałbyś mi torebkę?
Tak, jasne.
A ja myślę, że mój syn musi się z nią rozstać i to jak najszybciej. Powinnaś bawić wnuki, a nie mojego syna.
Co?
Co? Czyżbyś była już całkiem głucha? Wynoś się stąd. Już!
O co ci chodzi? Powiedz, o co ci chodzi?
Chcę dla ciebie dobrze.
Czyżby? I dlatego chcesz zniszczyć mój związek?
Właśnie. Bo potrzebny ci jest ktoś młodszy.
Tak? Serio? Serio?
Serio.
To taki wielki problem, tak?
Chcę dla ciebie jak najlepiej.
Hej, co się stało? Lindo!
Oddycha?
Coś ty zrobiła?
Ja?
Tak, ty! Dzwoń po karetkę! Tu są pantofle i opaska na oczy, bo bez niej nie zaśnie. I najważniejsze, zrobiłem listę rzeczy, na które jest uczulona, więc proszę ją przekazać pracownikom kuchni. I jeszcze torba.
Jasne.
Bardzo dziękuję.
Wygląda na to, że dobrze ją znasz.
Dobrze?
Mhm.
Kocham ją.
Synu, chcę tylko twojego dobra. I jej wiek...
Jej wiek? A ile powinna mieć lat, żebym mógł się w niej zakochać? Jaki powinna mieć kolor skóry, żebym mógł się w niej zakochać? Waga? Wzrost? Jakie jeszcze wymagania mam spełnić, by móc się zakochać i poczuć coś, czego jeszcze nigdy dotąd nie czułem?
Steven, to szaleństwo. Jest stara. Gdyby twój ojciec żył, powiedziałby ci
Proszę, mamo, zrób coś dla mnie i nie mieszaj w tę sprawę mojego ojca, bo doskonale wiesz, że on był 17 lat starszy od ciebie.
to co innego.
Oczywiście, bo on był facetem. Kochałaś go, mimo to.
Kochałam go jak nikogo innego na tym świecie.
Przepraszam.
Co u niej?
Czy państwo są z rodziny?
Jestem jej chłopakiem.
Więc sprawa wygląda poważnie. Miała ostry przełom nadciśnieniowy, który spowodował uszkodzenie nerek. Więc potrzebny będzie przeszczep.
Chyba nie do końca rozumiem, co mam zrobić. Czy istnieje jakaś lista dawców, czy... Co mam zrobić?
Ludzie latami czekają, a Linda ma kilka dni.
Co mam zrobić? Znaczy... Dobrze. Czy potrzebujecie nerki? Weźcie moją. Jestem na to gotów. Tak.
Ale Steve...
Nie mów już ani słowa, mamo, bo to wszystko jest twoja wina. Więc nie marnuj czasu.
Doktorze, nie powinien pan najpierw przeprowadzić testu zgodności?
Zgadza się, a jaką ma pan grupę krwi?
Chyba AB. Na pewno AB.
Więc niestety nie może pan zostać dawcą dla Lindy.
Co pan za bzdury wygaduje? Co to znaczy, że nie będę dawcą? Dlaczego pan to mówi? Chce pan, żebym odpuścił? Nie zamierzam. Choćby nie wiem co, uratuję ją, bo ją kocham.
Steve...
Zadzwonię do innych szpitali i znajdę rozwiązanie. I idę po telefon.
Hej! Hej! Przykro mi, ale to nic nie da.
Jaką grupę krwi musi mieć dawca?
Grupę 0.
Jasne. Jasne.
O, to ty. Dobrze. Myślałam, że to Steve. Wyświadcz mi proszę przysługę i dopilnuj, by tu nie wchodził.
Dlaczego?
Nie chcę, żeby mnie taką zapamiętał. Słyszałam waszą rozmowę i zrozumiałam wszystko. Proszę, czy możesz mu to przekazać?
Co to jest?
List pożegnalny do Steve'a. Przekaż mu go.
Ja cię już nie kocham?
Żegnam.
Myślę, że tak będzie łatwiej. Dla wszystkich. Miałaś rację. Niepotrzebna mu słaba staruszka. Jest młody i ma mnóstwo czasu, by znaleźć prawdziwą miłość.
Miłość.
Ty nie dałaś mi się nawet pożegnać.
Mm-mm. To niepotrzebne. Zaufaj mi.
Gdy tylko dostaniemy wyniki, będziemy mogli zacząć przeszczep.
Dobrze.
Powiadomię was.
Dziękuję.
Tak, Lindo?
Nie rozumiem.
Oddam ci moją nerkę. Mój syn znalazł już prawdziwą miłość i nie pozwolę, by ją stracił.
Mamo?
O, nic już nie mów.
Nie rozumiem, co tu się dzieje.
Tylko raz w życiu widziałam prawdziwą miłość. I nie pozwolę, żebyś stracił swoją. Choćby nie wiem co. Życzę szczęścia wszystkim nam.
Wszystko będzie dobrze.
Wiem.
Masz moje słowo.